Jest już między innymi tutaj i tutaj, a teraz zostanie upamiętniony po raz kolejny. W Sosnowcu kończą się prace nad muralem, który przypomina postać śpiewaka związanego z tym miastem.
Ta historia już tak wchodzi w zapomnienie w zasadzie. Młodsze pokolenia mało wiedzą na ten temat. No a fajnie, że to powstało tutaj.
My, faktycznie myśli pan, że się Sosnowiczanie utożsamiają jakkolwiek jeszcze z Kiepurą?
Chyba to jeszcze tak, no oczywiście to było powiedzenie chłopak Sosnowca.
Jan Kiepura urodził się w Sosnowcu i po raz pierwszy wystąpił właśnie tutaj. Później przyszła wielka sława. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku opuścił Polskę i zrobił międzynarodową karierę. Gdy tenor w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku śpiewał wielki przebój Brunetki i Blondynki, był u szczytu swojej sławy.
Ja myślę, że o Kiepurze trzeba nieustannie mówić. Nie, oczywiście nie tylko o nim, ale Kiepura jest tą postacią, która chyba najbardziej jest znaną e, osobą urodzoną w Sosnowcu i wydaje mi się, że tutaj przesady nie będzie, a szczególnie, że jeżeli to była szkoła muzyczna imienia Jana Kiepury, no to tym bardziej jego wizerunek tam powinien się znajdować.
Nieprzypadkowy jest także czas. Gdyby żył, w tym roku Jan Kiepura miałby sto dwadzieścia lat. Tak się składa, że Sosnowiec również obchodzi studwudziestolecie nadania praw miejskich. Ta okrągła rocznica zostanie uczczona między innymi podczas Dni Miasta, które zaplanowano od szesnastego do osiemnastego września.